Siemano, przedstawię wam nową serię na moim kanale Kingdom Rush Frontiers, drugą odsłonę Kingdoma, a będziemy grali na najtrudniejszym poziomie trudności, weteranie. Zaczynam! No. Okej. Dostaję na początku Arlika. No, Arlik, piękna postać. Po prostu zaczynam pierwszą misję. Ja wam czytać nie będę. Macie tutaj już wszystko napisane, kto zna angielski, to będzie wiedział, a kto nie umie, no to przez translator. Tak, tak. Ja tą już grę przechodziłem już dwa razy. Raz na tablecie, no i raz sobie kupiłem ją i też przeszedłem na PC-cie. No to dlatego ta gra już mi nie jest taka obca, dlatego nie będę wam czytał tego tutaj, co piszę, po prostu sami będziecie <laughs> odcyfrowywać sobie te angielskie napisy. Zaczynam.
Bullseye!
Co to jest? Desert Duck, zwykła podstawowa jednostka. Low damage, ma mały damage i Avenger Speed, czyli że zapierdala jakoś tam. <laughs> Tak sobie. Dobrze, co by tutaj? A dawaj kolejnego. No, nie będę się tutaj powstrzymywał. To będzie szybka gra. Spam łuczników po prostu. O, tutaj da na przykład tych. Jak się nazywa ta jednostka? Militia Barracks. Po prostu baraki.
The king!
Po polsku. <laughs> Nie potrafię angielskiego. Jestem bardzo słaby z niego.
Archers ready?
Gdy się ktoś pytał, ja nie potrafię angielskiego, a jakoś zdałem szkołę, no to powiem wam w skrócie. Ściągałem. To jest najłatwiejsze rozwiązanie. Osoba, która nie potrafi angielskiego lub nie jest do tego powołana, niech ściąga z telefonu. Niech się nauczy ściągać. A nie kurde oblewa całą szkołę tylko dlatego, że nie potrafiła ściągać. Ja ściągałem, zdałem angielski i chuja mi się przydaje ten angielski w życiu. Co najwyżej do gierek. Ale gry nie zrobią ci przyszłości. No chyba, że zaczniesz nagrywać. Dobrze, co ja tutaj mam? Arlika dostaję, pod spacją mam tutaj chyba jego wzywanie. No kurde, z angielskiego to jestem słaby bardzo, bym musiał to wszystko <laughs> tłumaczyć przez translator. Jestem pierdołą życiową.
Blood and sand.
Arlik, Arlik, Arlik. Masz dopiero pierwszy poziom, jesteś prawie niewartościowy na dłuższą metę.
His shade is gone. Stay frosty.
Ale przydasz mi się w tej misji oto. Chociaż właściwie to w tej misji to on nie jest mi potrzebny, <laughs> bym powiedział. Ja prawie go nie potrzebuję, ja tutaj wszystko sam jakoś radzę sobie. Ja tutaj sam sobie radzę, Arlik mi nie jest potrzebny nawet, no kurde. <laughs> Prę naprzód po prostu. Ogólnie to jeśli chodzi o kamerkę, tak kamerkę włączę w momencie, kiedy zobaczę, że ten kanał zarabia jakiekolwiek pieniądze.
I have no fear.
Wtedy odpalę kamerkę. I zobaczycie moją gębę. <laughs> Moją prawdziwą tożsamość zobaczycie. Zakrytą przez ten ekran gry Kingdom Rush Frontiers. No taka trochę bym powiedział nuda, gra na najtrudniejszym. Company of Heroes 2 gra na normalnym poziomie trudności i była taka nuda w wielu miejscach, że serio, sam nie mogłem tego wytrzymać, że kurde, materiał będzie nudny, będzie niewartościowy, no i był niewartościowy, no nudny był. Co ja poradzę? Na normalnym poziomie trudności to grałem, więc powinno być normalnie, ale nie, było nudno. No też nic dziwnego, bo w końcu co? Już grałem w <laughs> Company of Heroes 2 i to kampanię już parę razy przechodziłem ją. Także jest się po prostu bawić. Powinienem magów tutaj postawić w końcu, a nie łuczników. No co ja poradzę? Chwila, przecież ja mam bohatera, Arli, chodź mi tam!
Blood and sand. His shade is gone.
Nie, kurwa, nie przechodź mi! Nie! Nie! Przeszli mi! Nie! I chuj, nie będzie trzech gwiazdek, chwila. A tylko dwóch mi przeszło, więc będą trzy gwiazdki, będą.
Stay frosty. I have no fear.
<laughs> Kurde, ubaw mam w tej gry.
Blood and sand.
Okej, dostałem meteoryta. Bierzcie meteoryta na główkę, panowie. O, tych nie zajebałem. Kurde, oni to są naprawdę odporni. Dostali wielkim kamulcem tonowym na łeb, a jeszcze żyją. O kurde, tanki jeban.
Fully loaded.
For might and magic.
Jebane tanki. Dobra, uzupełniłem jakby wszystkie kratki prawie.
Till shade is gone.
Tutaj magowie sobie dają nawet radę przeciwko tym bardziej opancerzonym jednostkom, jakimi są Dune Rider. Kurde, nie wiem, co to oznacza. Dune Rider, Dune Rider. O tak, Dune Rider. A odpalę sobie na transaktora może. Będę wiedział, czym jest Dune Rider. O! No idziesz przebudzić swojego, ha, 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 dobra. Dune Rider. Rider. O, trzy gwiazdki, yeah! No. Dowiedziałem się, czym jest Dune Rider. Dune Rider, czyli poszukiwacz wydm. Fajna nazwa nawet. No i fajnie, trzy gwiazdki mam. Hero Room jest, Arlik, no jeszcze ulepszy do niego nie mam, dopiero jestem w połowie, kurde, a mogłem już mieć ulepszenia fajne, ale nie mam, no cóż, co ja poradzę. Pierwsze ulepszenia pójdą, a właściwie to czego będzie kolejna kampania, misja, nie kampania, misja. A właściwie kampania, nie wiem. Kolejna misja będzie się opierać, o kurde. Tutaj będzie przejście, tutaj będzie przejście, a tutaj muszę tego bronić przejścia. Jak to kurde zrobić ulepszenia teraz? To może tego kurde nie wiem czy brać. Ale wezmę sobie magów. O, magów sobie wezmę i brać tutaj na wytrzymałość. Dobre pytanie. Dobre pytanie, bo nie wiem czy brać się armor. Trochę tam angielskiego wiem jakby coś. Trochę, oczywiście. No, ja akceptuję to. Takie ulepszenia początkowe mogą być. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hej.